Cześć, z tej strony Neutral, to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj wielki dzień, mianowicie start prerejestracji na nowy serwer EU20, długo wyczekiwany, naprawdę mocny. No i oczywiście wszelkie informacje o tym serwerze Wam dzisiaj przekażę. Oprócz tego mamy oficjalną datę startu Hellevatora, też do tego sobie przejdziemy. No i mamy zapowiedź kolejnej bety, jeżeli chodzi o toaletę, o tą nową, zreworkowaną toaletę, więc do tego też na spokojnie za momencik przejdziemy. Na wstępie oczywiście pamiętajcie, żeby kupować grzybki i pakiety specjalne z kodem neutral na stronie home.sfgame.net i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. No i również pamiętajcie, że teraz co miesiąc wyłaniana jest najaktywniejsza osoba na moim kanale na YouTubie, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu. No i trzeba subskrybować mój kanał tutaj na YouTubie, żeby brać w ogóle udział w tym giveawayu za aktywność. No i przejdźmy teraz do startu prerejestracji. Dzisiaj o godzinie 10 wystartowała prerejestracja. Co prawda ja to nagrywam w czwartek, niestety musiałem w piątek jechać do lekarza, więc co za tym idzie, nie miałem jak za bardzo wam nagrać tego filmu, także jeszcze nie mam konta założonego na EU20, ja to nagrywam w czwartek, tak jak mówię, natomiast wy to dostaniecie w piątek. No i dzisiaj o godzinie 10 wystartowała prerejestracja na nowy serwer EU20, no i już można zakładać konta, można sobie zajmować swoje niki, no i generalnie można przygotowywać się do startu. I teraz bardzo ważna informacja, pamiętajcie, aby wszelkie pakiety startowe, potem pakiety twierdzy, jakieś grzybki i tak dalej, kupować z kodem neutral właśnie na stronie home.sfgame.net i wysyłajcie do mnie screeny, jak mojego kodu twórcy używacie. To jest nowy serwer, promocja 20% trwa przez cały jakby czas trwania prerejestracji, czyli w sumie od dzisiaj do kolejnej niedzieli, także jest dużo czasu, ta promka trwa, no i właśnie w sumie na tym polega prerejestracja, żeby się odpowiednio przygotować do startu. Też polecam wcześniej te grzyby zakupić, jeżeli ktoś planuje jakieś większe ilości kupować, pakiety startowe i tak dalej, dlatego że jeżeli coś tam by nie zadziałało, nie przyszłoby wam, czy no nie wiem, pobrałoby wam pieniądze z konta, a te pakiety czy grzyby by nie doszły, no to macie jeszcze cały tydzień, żeby napisać na support i żeby oni wam to po prostu przyznali ręcznie. Rzadko się to zdarza, ale może się zdarzyć, także nie ma co wszystkiego zostawiać na ostatnią chwilę. No i jeżeli chodzi o konto na serwerze EU20, a w zasadzie tutaj jeżeli chodzi o prerejestrację, no to jak wy sobie teraz pewnie wejdziecie w plusik, wejdziecie sobie tutaj, no wybierzecie profesję, wiadomo, no i będziecie tutaj mieli nadchodzące światy, taką zakładkę, ewentualnie w zakładce Europa, będzie Europa 20, no i już to konto można zakładać. Zresztą jak wejdziecie do gry, to pewnie was przywita od razu informacja, że ta prerejestracja wystartowała, no dużo rzeczy, generalnie dużo rzeczy będzie was informowało o tym, że konto już możecie założyć. No i po założeniu konta będziecie mieli po zalogowaniu oczywiście odliczanie.
Jak wejdziecie na swoje konto na EU20, wejdziecie sobie w zakładkę ustawienia tutaj w lewym dolnym rogu, zakładka postać, to tam macie swoje ID postaci. To ID postaci sobie kopiujecie, no i logujecie się właśnie na stronę home.sfgame.net i tam możecie robić zakupy już w trakcie trwania prerejestracji z promocją 20%. No i przypominam, że na tej stronie jest po prostu taniej, jest 20% taniej aniżeli na aplikacjach mobilnych i Steamowych. Tutaj dla przykładu najdroższy pakiet kosztuje 500 zł na Steamie, no a na tej stronie kosztuje 400 zł, więc polecam z tej strony korzystać, polecam wpisywać kod twórcy Neutral przy wszelakich zakupach, czy najtańszych, czy najdroższych. Bardzo Wam dziękuję za wszelakie wsparcie po prostu. No i co do serwera EU20, no to jeszcze dużo osób pyta mnie o dropy, wszystkie Wam dzisiaj informacje o tym serwerze podam. No więc tak, jeżeli chodzi o dropy, to przede wszystkim jak założycie sobie postać właśnie na serwerze EU20 i połączycie ją ze swoim ogólnym kontem tutaj Shakes and Fidget, no to już możecie zdobywać dropy. I ja polecam dropy z tego tygodnia, jeżeli ktoś planuje grać na tym serwerze, odebrać sobie na przykład w niedzielę, bo już wtedy będziecie mieć postać na EU20, no i te dropy będą na Was czekać, oczywiście mowa o dropach z Twitcha, te dropy na Was będą czekać na poczcie właśnie w giereczce, gdy już za tydzień 23 maja serwer wystartuje i po prostu będziecie mogli normalnie wejść na swoje konto i zacząć grać. Więc tutaj ważne, bo po prostu te dropy będą czekać, tak samo jak dropy się zaczną w poniedziałek, nowy set, w sensie nowe sety, nowa kampania, to też będzie można zbierać, odbierać, no i będą na Was czekać właśnie na tym koncie. Oczywiście, jeżeli chodzi o jakieś tam, nie wiem, surowce do twierdzy, jakieś gemy, epiki i tak dalej, no to warto się wstrzymać z odbieraniem tych dropów, dlatego że im macie wyższy level postaci, tym jakby lepsze te rzeczy dostaniecie, więc czasem warto po prostu poczekać i odebrać później. Ja co prawda zazwyczaj wszystko odbieram od razu, ale to jest moja głupota, lepiej poczekać. Także tyle, jeżeli chodzi o dropy. Kim my w ogóle gramy? Gramy sobie berserkiem, jeżeli się nie sprzedam, jeżeli nikt mnie nie kupi na streamach i tak dalej, no to gram sobie berserkiem, bo mam ochotę pograć tą klasą postaci już od dłuższego czasu i Berek myślę, że będzie przyjazny i przyjemny przede wszystkim do gry na serwerze EU20. Także będziemy grać sobie tutaj berserkiem. No i co? No myślę, jakieś tam wymagania na pewno co do naszej gildii spełnię, czyli jakieś tam pewnie na 3 dni około 11 tysięcy grzybów będę miał na start, więc myślę, że z tym problemów żadnych być nie powinno. Gramy berkiem i no, będzie oczywiście seria, będziemy sobie pierwsze dni ogrywać na streamie, potem ja będę z tego wam montował odcinki, no standardowy początek, tak jak na każdym serwerze, postaramy się jakoś fajnie polecieć. Co możemy przeczytać odnośnie serwera EU20, to może zaraz do tego przejdziemy, natomiast gildia, tutaj też was pewnie dużo tam, w sensie dużo osób pyta po prostu, co z gildią. W gildii, w jakiej będę grał, będzie to gildia World Guard, gildia głównie polska, z jakimiś tam pojedynczymi osobami z zagranicy, no i jeżeli Planujecie kupować, teraz troszkę się wymagania obniżyły, żeby po prostu już dopełnić cały skład, ale jeżeli planujecie kupować sobie no z jeden, może dwa pakiety za 400 zł, no i oprócz tego pakiet startowy twierdzy, to zapraszam do kontaktu w wiadomości prywatnej, bo jeszcze mamy kilka slotów na ten moment, kiedy nagrywam ten odcinek, więc na pewno chętnie Was dodamy. Na początku te wymagania były wyższe, teraz się troszkę obniżyły, więc po prostu można jeszcze dołączyć do naszego głównego składu. Natomiast jeżeli, to tak jak mówię, no pakiet startowy, twierdzy i myślę jakieś 7200 grzybów, może 3600, no coś koło tego. Jak takie będziecie robić zakupy, to odzywajcie się do mnie, no i dogadamy się, na pewno się dogadamy. Natomiast mamy jeszcze akademię. Mamy akademię naszej gildii, która wymaga pakietu startowego, pakietu twierdzy, no i 1500 grzybów na start, czyli jeden pakiecik za 200, no i to jest taka ogólnie gra eko w tej akademii. Takie są tam wymogi, więc jeżeli nie kupujecie przynajmniej jednego pakietu za 400, a kupujecie jeden za 200, na start oczywiście mowa tutaj głównie o tych pierwszych 3 dniach, no to również się do mnie odzywajcie w wiadomości prywatnej, również tworzymy akademię, potem będą oczywiście roszady, jeżeli ktoś będzie bardzo mocno leciał do przodu w akademii, to go weźmiemy do głównej gildii, to jest wszystko do ogarnięcia. Zapraszam, bo tworzymy naprawdę mocną społeczność na ten serwer EU20, Gildia World Guard, swoją drogą gildia, która jakieś tam sukcesy odnosi. Tutaj na EU16 w zasadzie wystartowaliśmy troszeczkę tak, no powiedzmy nijako, w takim sensie, że wiecie, nie mieliśmy tu za bardzo planować, cisnąć i tak dalej, a finalnie udało nam się skleić gildię top 2 z jakimś tam potencjałem na top 1, jeżeli dogramy wszystkie transfery, które planujemy dograć. No i na serwerze EU18 również bardzo długo byliśmy top 1, tutaj w zasadzie walka jest bardzo, no taka zaciekła, nie? Wiecie, o co chodzi? Bardzo zaciekła między naszymi gildiami, tutaj Primordial, Dothraki i World Guard. My w Hellevatorze ostatnim zdobyliśmy drugie miejsce, bardzo długo byliśmy top 1, co też mogliście widzieć na pewno. Teraz jesteśmy top 3, ale no różnica czci jest znikoma, więc tak naprawdę RNG, kto pierwszy wtopi swoją walkę, kto tam powiedzmy jakoś niespodziewanie wygra czy coś, no to zaraz przeskakujemy o dwie pozycje, nie? Więc tutaj też bardzo ładnie nam idzie. No i właśnie serwer EU20 to będzie trzeci serwer, na którym ten projekt uruchamiamy. Także wszystkich gorąco zachęcam do odzywania się do mnie w wiadomości prywatnej. Wymagania podałem. Jeżeli chodzi o jakąś niespodziankę na start serwera, to również oczywiście ode mnie będzie niespodzianka na start serwera, więc o to się bać nie musicie. Śledźcie mój kanał, śledźcie Discorda, ja tam zawsze o wszystkim mówię. No i kolejna sprawa to jest Hellevator, dlatego że dostaliśmy informację, że Hellevator wystartuje właśnie 22 maja, czyli dzień przed startem EU20. No i co ja mogę dodać odnośnie tego Hellevatora? No będzie na EU20, to już jest, w sumie to już wiedzieliśmy, jakby nie patrzeć, ale to już jest oficjalnie potwierdzone.
że będzie ten Hellevator. Tutaj jest ta beta, czekajcie, gdzie to było? Gdzieś tu była taka wiadomość, tylko o, tutaj chyba, tak? Dokładnie. Hellevator powoli zmierza ku powierzchni. W następny czwartek 22 maja o godzinie 16 wystartuje. Czyli będziemy mieć właśnie Hellevator dzień przed startem EU20 na pozostałych serwerach, no i na EU20 też on będzie, więc też będzie można od razu w Hellevatorze brać udział na tym serwerze, a po Hellevatorze w zasadzie miesiąc po starcie tego serwera, czyli około 20 czerwca, będzie znowu legendarny loch, także mocny początek EU20, dużo eventów na start, dużo się będzie działo, także zachęcam wszystkich do gry, bo serwer okrągły, fajny. Co do jeszcze jakichś informacji, no to tutaj mamy na przykład: nadchodzi dekada, wielu bohaterów już teraz nie może się doczekać, ponieważ 20 świat obiecuje zupełnie nowy wzrost niezwykle zmotywowanych bohaterów. Walka o najwyższe miejsca w sali chwały będzie tym razem szczególnie bezlitosna. Czy jesteś bohaterem na tyle, aby się przebić? Stwórz postać na nowym świecie EU20 od 16 maja i otrzymaj 25 grzybków, jeśli połączysz ją ze swoim kontem Shakes and Fidget przed startem świata w piątek, w przyszłym tygodniu. Wtedy już nic nie stanie na przeszkodzie w złożeniu wizyty handlarzowi grzybów. Czyli właśnie, no oni tutaj też są świadomi, że jest to serwer okrągły, duży i na pewno dużo graczy będzie grało. Także warto mieć to oczywiście na uwadze i warto o tym pamiętać. No i co? Oprócz tego, że serwer sam w sobie będzie mocny, no to jeszcze jest ta walka o awatar. Tutaj jeżeli chodzi o tą informację, to też dodam, na EU20 każdy gracz będzie mógł wygrać, w sensie każda klasa postaci, może tak, będzie mogła wygrać swój własny awatar. No i o co chodzi? Chcesz zostać uwieczniony w grze? W takim razie zapewnij sobie szansę na wygranie spersonalizowanego awatara. Stwórz postać na nowym świecie gry EU20 od 16 maja i wywalcz sobie drogę na szczyt. Szukamy 11 najlepszych postaci, po jednej na profesję, tak jak powiedziałem, bo mamy 11 klas postaci. No i od 23 maja, czyli od dnia startu serwera do 2 czerwca, liczy się każdy punkt doświadczenia. Kto na koniec tego okresu zdobędzie najwięcej punktów doświadczenia dla swojej profesji, wygrywa. No i w zasadzie tyle, nie? Czyli kto między 23 maja a 2 czerwca będzie miał najwyższe levele każdą poszczególną klasą postaci, no to dostanie swój awatar. Jeżeli jakaś tam klasa będzie miała, nie wiem, będą grali wojownikiem i wbiją powiedzmy oboje 260 level na koniec, do końca 2 czerwca, no to wtedy kto ma więcej expa wygrywa, nie? Także tutaj takie są, że tak powiem, wymogi i w ogóle jakieś tam powiedzmy regulacje tego <laughs> konkursu. No i tak jak jest tu napisane, no wy już od teraz, jak oglądacie ten film, możecie stworzyć postać, warto ją sobie od razu połączyć ze swoim kontem ogólnym Shakes and Fidget, dostaniecie więcej grzybów na start, więc ogólnie spoko, nie? Ogólnie wydaje mi się, że spoko. Co do mojej postaci powiedziałem, będzie seria, będzie wszystko, będziemy sobie grać razem. Zapraszam do naszych gildii, do gildii głównej, bardziej dla grzybiarzy, do gildii również, do akademii po prostu, bardziej dla graczy eko. Odzywajcie się do mnie na Discordzie wiadomości prywatnej, chętnie was dodam do którejś z tych ekip.
Będzie się działo, będzie się działo ogólnie. Jak macie jeszcze jakieś pytanka co do stricte serwera EU20, pytajcie w komentarzu, ja chętnie odpowiem. No ale chyba wydaje mi się, że wszystko powiedziałem. Przejdźmy teraz do Hellevatora, czyli do tematu, który już poruszyłem przy okazji startu EU20, w sensie tego poprzedniego rozdziału. Natomiast szybka informacja, Hellevator oficjalnie został zapowiedziany na 22 maja godzinę 16:00. Co za tym idzie, będą pewnie też dostępne specjalne dropy hellevatorowe na Twitchu. Zapraszam do mnie na streamy, będzie można je zdobywać między innymi. No i co? Hellevator standardowo startuje dzień wcześniej, żeby nie zrobili dwóch wielkich wydarzeń no w jednym dniu, w jednej godzinie, żeby znowu nie było lagów czy czegoś, więc Hellevator na wszystkich serwerach wystartuje 22 maja właśnie, czyli w czwartek, no a w piątek wystartuje serwer EU20 23 maja, również o 16, no i na tym serwerze także Hellevator będzie dostępny, żebyście mieli po prostu tego świadomość. Także tutaj szybka informacja o Hellevatorze. No i teraz przejdźmy sobie jeszcze do kolejnej informacji, którą dostaliśmy, mianowicie zamknięte testy beta, ulepszenie tajemniczej toalety 2.0. Dostaliśmy nareszcie datę startu bety odnośnie zreworkowanej toalety. Ja już na ten temat nagrywałem, pokazywałem wam pierwszą betę, no dużo się pozmieniało od tej pierwszej bety, do czego sobie zaraz przejdziemy. No i pewnie też wam nagram jakiś filmik tutaj, jak wystartuje ta beta, to jest 21 maja, czyli to jest środa. Też wam nagram jakiś filmik z tej nowej bety, jak to wszystko wygląda. No wydaje mi się, że ta zreworkowana toaleta może wejść do gry już na urodziny, żeby wiecie, na urodziny weszła jakaś aktualizacja urodzinowa, no i żeby było to coś więcej, to właśnie wrzucą tam tą nową toaletę. Natomiast lecimy z informacją. Zamknięte testy beta, ulepszenie tajemniczej toalety 2.0. W nadchodzącym tygodniu odbędą się zamknięte beta testy, podczas których będziemy testować kolejną wersję funkcji tajemniczej toalety. Poniżej wyjaśniamy zmiany wprowadzone na podstawie opinii graczy otrzymanych podczas ostatnich zamkniętych testów beta i później. Ogólne, poziom aury zostanie ograniczony do 500 poziomów, wcześniej było 1000, a wartość many wymagane do osiągnięcia poziomu aury zostały dostosowane. Wartości many. Im wyższa jakość przedmiotu, tym wyższe atrybuty. No to jest jakby logiczne, im mamy tam większy, no jak ktoś oglądał tą pierwszą betę, filmik mój z niej, to wie dokładnie, o co chodzi. Polecam się cofnąć, jeżeli ktoś oczywiście nie widział. Obrażenia od broni zostały dostosowane i rosną mniej gwałtownie przy wysokiej jakości przedmiotów, czyli nawet jak tą jakość przedmiotu mamy dość wysoką, no to te obrażenia nie lecą tak mocno do góry, bo to było zbyt OP, zbyt przesadzone. No i teraz jeżeli chodzi o pierwszą funkcję, poświęcanie. Do poziomu aury 230 można poświęcić jeden przedmiot, do poziomu aury 400 można poświęcić dwa przedmioty, a od poziomu aury 401 można poświęcić trzy przedmioty dziennie.
Czyli no zdecydowany, można powiedzieć, nerf, jeżeli chodzi o poprzednią betę, bo tamtych przedmiotów można było podświęcać naprawdę od groma, no i było to dość mocno pay to win, teraz zostało to bardzo fajnie zbalansowane. Współczynnik skuteczności poświęcenia wynosi zawsze 100%, czyli każde poświęcenie zawsze daje nam 100% many, a nie zmniejsza się tak jak w poprzedniej becie. Poświęcanie przedmiotów epickich i legendarnych daje 50 many każdy, podczas gdy inne wartości many pozostają niezmienione. Wcześniej było tak, że itemki legendarne dawały tej many więcej, więc było to pay to win, teraz to zrównoważyli i dają po tyle samo, więc też fajnie. Przedmioty bez wartości w złocie mogą również zostać poświęcone. To też bardzo fajne, czyli jakieś, wiecie, itemki ze strefy mroku, z wieży, to bardzo super zmiana, bo tych itemów często mamy dużo i po prostu fajnie, że można. <laughs> Najzwyczajniej w świecie. Rozlanie zapewnia, że mana nie zostanie zmarnowana, jeśli wygenerowana ilość nie odpowiada dokładnie wymaganemu ukończeniu poziomu. Czyli po prostu mana, z tego co rozumiem, przechodzi na kolejny poziom aury, więc to też bardzo fajne, nie będzie się marnować. Po poświęceniu przedmiotu otrzymasz z powrotem materiały użyte do ulepszeń, to też super, po prostu teraz już nie będzie tak, że nie wiem, wrzucamy jakąś broń, poświęcamy ją ulepszoną i nagle nam się tracą surki, tylko one będą wracać, także super. I teraz druga funkcja, mycie. Mycie nie generuje już many. Generalnie poświęcenie to jest coś w stylu po prostu wrzucenia jakiegoś itemka do kibla, czyli to jest to, co w sumie teraz mamy. A jeżeli chodzi o mycie, no to ono głównie polega na zmianie atrybutów itemu, nie? To jest ta funkcja jakby podzielona teraz na dwie, jeżeli ktoś tej pierwszej bety nie oglądał, to tak w dużym skrócie. No ale mycie już nie generuje many, służy tylko temu, żeby zmienić właśnie statystyki na itemku. Umyte przedmioty zachowują wartość w złocie, ale nie można ich ponownie umyć i otrzymać odpowiedniego oznaczenia, czyli to też spoko w sumie, że nadal będzie można po umyciu i tak ten itemek w razie czego sprzedać za normalną ilość golda. Ulepszenia dokonane w umytej broni zostaną przeniesione do nowej broni, więc zainwestowane zasoby nie zostaną utracone, a w przypadku sprzedaży, demontażu lub poświęcenia zostaną zwrócone zgodnie ze zwykłymi zasadami. Także to też jest bardzo fajne. No i co? Zamknięta beta, przepraszam, będzie miała miejsce od 21 maja do 28 maja tego roku. Aby zaoferować Ci szansę na udział w zamkniętych testach beta, 21 maja o godzinie 10 roześlemy kod za pośrednictwem wiadomości w grze, który umożliwi rejestrację maksymalnie 2,5 tysiąca osób. Kto pierwszy, ten lepszy. Po osiągnięciu limitu rejestracja na serwerze beta nie będzie już możliwa. Niektóre indywidualne kody dostępu będą rozdawane na Twitchu i YouTubie. Bądźcie czujni. No i ja oczywiście też jako content creator dostanę pewnie swój taki jeden indywidualny kod, żeby wam móc nagrać z tej bety jakiś materiał. Więc super, więc ogólnie super.
Taką informację dostaliśmy. No i co? Tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie grać na EU20. Jeżeli tak, to jaką klasą postaci, czy na grzybkach, czy free to play, czy eko. Chętnie sobie poczytam. Dajcie znać, co myślicie o właśnie tym serwerze beta, który omówiłem przed chwilą. To jest kolejna sprawa. No i również dajcie znać, co myślicie o Hellevatorze, w sensie jakie macie cele na tą edycję Hellevatora, jako gildia, jako gracz. Też chętnie sobie poczytam. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i za oglądanie. Pamiętajcie, żeby kupować grzybki i pakiety specjalne z kodem neutral na stronie home.sfgame.net i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. No i również pamiętajcie, że teraz trwa giveaway za aktywność na kanale na YouTubie, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu. Trzeba subskrybować mój kanał, żeby w ogóle brać udział w tych giveawayach za aktywność. No i co? Chyba wszystko powiedziałem. Ja Wam pięknie dziękuję za wszelakie wsparcie, za używanie mojego kodu twórcy przy zakupach, za oglądanie, za lajkowanie, za komentowanie. Za uwagę Wam przede wszystkim dziękuję. Życzę Wam miłego weekendu, bo ten film raczej wleci w piątek o 16, więc zaczyna się weekend. Życzę Wam miłego weekendu, zapraszam na streamy. Dużo zdrówka, trzymajcie się i cześć!